Gościem Szkoły Eksploatacji Podziemnej i portalu górniczego nettgpl jest pan Rafał Czechowski z firmy Imago PR.
Dzień dobry.
Czy to prawda, że strajk w kopalni Budryk był takim momentem przełomowym w procesie komunikowania się spółek węglowych z mediami?
Raczej był momentem przełomowym w procesie komunikowania związków zawodowych z mediami, a zatem stworzenia nowych warunków, w których przedsiębiorcy, będący pracodawcami, byli zmuszeni się odnaleźć. I tak jak w wielu komercyjnych przedsiębiorstwach prywatnych, wtedy Jastrzębska Spółka Węglowa była jeszcze cały czas państwową firmą, do podobnych sytuacji raczej nie dochodzi albo ryzyko jest bardzo niewielkie ze względu na to, że związki zawodowe mają mniejsze pole manewru. Tak w ówczesnej spółce komercyjnej, ale jednak państwowej, gdzie poziom uzwiązkowienia był bardzo wysoki, no to ryzyko wystąpiło, ale już w zupełnie inny sposób aniżeli wcześniej. Pod względem sposobu prowadzenia strajku, sięgania do narzędzi komunikacji z otoczeniem, nie tylko z mediami, ale przede wszystkim był to na pewno kamień milowy w polskich konfliktach pracowniczych czy protestach pracowniczych.
A zarządy spółek górniczych wyciągnęły wnioski z tego konfliktu, z tego, jak był komunikowany?
Jestem przekonany, że w jakiejś mierze tak. Na pewno nie wszystkie w sposób systemowy zareagowały i wprowadziły rozwiązania, które pozwalają na szybsze wykrywanie zbliżających się kłopotów albo odpowiednio szybką reakcję, kiedy do kryzysu dojdzie. Takiego związanego z konfliktem, protestem pracowniczym, też jakiegokolwiek innego kryzysu, który czyha na każdą firmę i na każdą organizację. A zatem nie wiem, czy na poziomie systemowym, na pewno dla Jastrzębskiej Spółki Węglowej było to ważne doświadczenie i jestem przekonany, że także w późniejszym etapie rozwoju, na przykład przy debiucie giełdowym, scenariusze kryzysowe były brane pod uwagę i spółka była przygotowana lepiej na niespodziewane negatywne wydarzenia.
Firmy górnicze tradycyjnie mają złą prasę, są przez media traktowane dosyć krytycznie. Co zrobić, żeby przełamać ten obraz?
Postawię tezę przeciwną. W ubiegłym roku prowadziliśmy badania zawartości mediów, które pisały o górnictwie. Z tych badań wynika, że obraz przedsiębiorstw górniczych jest raczej neutralny, aniżeli negatywny. Nie przypisuje się tym przedsiębiorcom jako pewnej kategorii.
Negatywnych cech, które często obciążają zawód górnika. Nie w związku z wykonywaną pracą, ale z jego funkcjonowaniem takim społecznym. Szczególnie wtedy, kiedy dochodzi do eskalacji jakichś protestów. A zatem te badania pokazują, że media bardzo neutralnie podchodzą do tej branży, jak do każdej innej, można by powiedzieć. Jednakowoż to, co dużo bardziej jest eskalowane w czasie ewentualnych niepokojów wśród pracowników branży górniczej, to powoduje, że przeciętna percepcja tej branży jest właśnie obciążona negatywnie, ale to się nie przenosi na przedsiębiorstwa jako takie.
Racje organizacji związkowych są słyszalne bardziej niż racje pracodawców w momencie konfliktów?
Związkowcy mają większą swobodę w wyrażaniu swoich poglądów, postulatów, dezyderat, jakkolwiek nazwać by te oczekiwania. I nie muszą tak bardzo jak przedstawiciele tych zarządów tych firm trzymać się faktów i trzymać takiej samokontroli. Rynek ocenia te przedsiębiorstwa po zachowaniach zarządów bardziej niż po zachowaniach związkowców. A zatem to, co przystoi związkowcowi, prawie nigdy nie przystoi prezesowi. A zatem pewna wyrazistość, jeśli można do tego sprowadzić cały repertuar różnych zachowań i werbalnych, i pozawerbalnych, które dostępne są związkowcom, to często jest rejestr zakazany dla zarządców przedsiębiorstw, dla kadry kierowniczej. No i tam musi szukać innych sposobów, aby odpowiedzieć zaniepokojonym związkowcom, kiedy ci już dojdą do głosu, często przecież w bardzo taki wyrazisty i zażywny sposób.
Czy proces debiutu giełdowego wpływa na to, że zarządy w inny sposób postrzegają proces komunikowania?
Bez wątpienia to jest ten moment, w którym spółki czy przedsiębiorstwa państwowe, spółki Skarbu Państwa, przechodzą przez bardzo szybki proces takiej profesjonalizacji w tych obszarach, które są istotne dla giełdy, dla rynku kapitałowego, a które wcześniej nie były istotne dla otoczenia rynkowego tych firm. Bo przecież reputacja przedsiębiorstwa, które produkuje węgiel, firmy wydobywczej, ma niewielki wpływ na zachowanie jej klientów. To są najczęściej instytucjonalni klienci, którzy kupują produkt niezależnie od tego, czy spółka cieszy się taką czy inną opinią, czy jest postrzegana jako nowoczesna, czy też raczej jako tradycyjna. To ma niewielki wpływ na odbiorców produktu, który jest zestandaryzowany, a zatem tak naprawdę opinia i nawet stan faktyczny organizacji nie wpływa na jakość tego produktu. Rynek kapitałowy ma zupełnie inne wymagania. Tam emocje, wiedza, postawy wobec przedsiębiorstwa, wobec marki, a zatem reputacja, najogólniej rzecz ujmując, ma olbrzymie znaczenie. Spółki o dobrej reputacji z reguły są bardziej stabilne jako emitenci. I to jest efekt pewnego repertuaru działań, pewnych narzędzi po prostu, które wcześniej niepotrzebne, nagle muszą zostać wdrożone. I ten krótki czas jest także przygotowania do wejścia na giełdę przed debiutem, jest czasem bardzo szybkiej edukacji albo przygotowania całych przedsiębiorstw, ale także poszczególnych osób do tego procesu, aby się komunikować z otoczeniem.
Dziękuję za rozmowę. Gościem Szkoły Eksploatacji Podziemnej i portalu górniczego nettgpl był pan Rafał Czechowski.
Dziękuję bardzo.